Skoro znajdujesz się już na tej stronie, gdzie kupujesz kurs ze zniżką, to znaczy, że zapisujesz się do szkoły jazdy. Tutaj jest napisane, jaką szkołę wybierasz i przypominam, że zapisując się razem z portalem dlaKursanta otrzymasz rabat na kurs w wysokości zadeklarowanej przez tą szkołę. Jest to rabat specjalnie przygotowany dla użytkowników naszego serwisu. To znaczy, że nigdzie indziej nie dostaniesz takiej zniżki. Będziesz mieć również możliwość wystawienia komentarza tej szkole, dzięki czemu Twój wybór będzie bezpieczny. Przeprowadziliśmy takie badanie wśród kursantów, z którego wynika, że kursanci poszukują w internecie komentarzy na temat szkół jazdy, czytają te komentarze i te komentarze mają bardzo poważny wpływ na ich wybór. To znaczy, że jeżeli szkoła wie, że otrzyma od Ciebie komentarz, zależy jej na tym, żeby ten komentarz był pozytywny. Aby potwierdzić chęć zapisu do tej szkoły, klikasz jeszcze raz przycisk Zapisz się do tej szkoły jazdy i przechodzisz do formularza rejestracyjnego. Jeżeli nie masz jeszcze konta, wypełnij ten formularz, to zajmie około 40 sekund. Jeżeli masz już konto w naszym serwisie, po prostu zaloguj się. Tak wygląda konto kursanta po zalogowaniu się i po zapisaniu się do szkoły. Pojawiła się opcja, że zapisałeś się do szkoły jazdy takiej, przysługuje Ci zniżka, możliwość wystawienia komentarza. Tutaj masz dane szkoły. Ta szkoła również otrzymała informacje o Tobie, Twoje imię, nazwisko, numer telefonu, mail. Oni również mogą się z Tobą skontaktować. W tym momencie udaj się do tej szkoły jazdy i podpisz już tradycyjną umowę na papierze i nie zapomnij odebrać swoją zniżkę.